Wyszliśmy nad jezioro. Doknes chciał łowić ryby. Jednak naszą uwagę przykuło coś innego niż zamarznięta woda. Znaleźliśmy amulet. Pomyślałem wtedy, że dobrym pomysłem byłoby zaniesienie tego przedmiotu do jedynej osoby, którą spotkaliśmy w tej krainie. Co z tego wyszło?
Na pewno jesteś pewien, że chcesz do niego iść. Ale tak na, w stu procentach.
No, Doknes, a mamy inne wyjście?
Przemyślałeś to. Słuchaj.
W sensie, słuchaj, możemy ten...
Masz amulet, ty masz amulet, ja tego nie zamierzam trzymać i ty sobie tam idź.
Okej, dobra, mam ten medalion, ale stary, chodź ze mną, bo tego gościa troszkę cykam jednak, w dwójkę będziemy...
Słuchaj, ja bym wolał tu zostać, naprawdę, ja bym wolał tutaj zostać, albo iść gdziekolwiek.
I co? Sam, sam, sam przed chwilą marudziłeś, że ci się tu nudzi, tak?
Znaczy on jest dziwny, on jest dziwny.
Chwilę temu marudziłeś, że ci się nudzi.
Ale dziwny jest.
No okej, wiesz, że jest dziwny, ale no...
A co jeżeli ma rozdwojenie jaźni, teraz nagle się ujawni z niego psychopata, który nas zabije jakąś piłą, a nasze ciała wrzuci do rzeki i zamro...
Jest, okej, Doknes, i tak jest, słuchaj. I tak jest bardzo normalny jak na... Doknes, jest bardzo normalny jak na pustelnika. Pamiętasz tamtego gościa, który był na wyspie, był samotny? Wymyślił sobie kolegę, yy, chciał nas...
To była symulacja, dealer!
Okej, ale bardzo realistyczna symulacja. Nawet nie wiedzieliśmy, że jesteśmy w środku tej symulacji. A ten gościu jest nie dość, że w prawdziwości...
No właśnie, dlatego się teraz tak boję! Pamiętasz, co on zrobił w ogóle?
Dobra, Doknes. Tak, ten gość nam...
Zostawił nas na tej wyspie dwa razy!
Dobra, Doknes, ale ten gość nas nie zostawił nigdzie, ten gość nam dał schronienie, więc bądźmy o tyle mili i oddajmy mu możliwe, że jego medalion, bo nam raczej on się nie przyda. A on nie wiadomo, może to jakiegoś znajomego jego, może to jego rodziny, może to jego, nie wiemy, nie nasz, więc dajmy po prostu mu, okej?
Mhm.
Okej, dobra.
Ale z drugiej strony chyba faktycznie masz rację. No nie mamy ni- <laughs> nie możemy nic zrobić tak naprawdę, poza udaniem się do niego.
No właśnie, więc możemy... No właśnie, dlatego też robimy to, bo ty nie lubisz się nudzić bardzo, nie wiem czemu, ale okej. Okay. Okej, to pukam, no więc ty bądź miły po prostu. E,
To nie było
Witajcie.
dzień dobry.
pukanie. Oj!
Dzień, dzień dobry.
E, dzień dobry.
Zapraszam.
E, e, to proszę, Doknes pierwszy.
O co, o co chodzi?
E, no, generalnie mamy taki problem, panie Florianie.
Panie przodem.
A w ogóle dzień dobry, jak tam u pana może mija tam dzień i w ogóle mamy taki...
Dzień dobry, dzień dobry. Wszystko u mnie w porządku. Do rzeczy.
E, mamy takie coś, znaleźliśmy coś takiego w pobliżu zamku, e, w jakiejś... Jak to Doknes nazwałeś?
Skąd wy to macie?
E, Doknes, jak to nazwałeś? Zło, złomowisko?
Amulet.
Zło, nie, złomowisko.
Aha!
Coś, co złomowisko znaleźliśmy.
Złomowisko, śmietnisko.
Nie wiem, czy kojarzy pan...
No tam był wrak i p- śmierdziało w ogóle, jakieś krzesła porozwalane były.
Tak, widzieliśmy w jakimś wraku i znaleźliśmy coś takiego. I chcę po prostu spytać, czy może to nie jest pana przypadkiem, bo nie chcemy jakichś kłopotów narobić.
No jeżeli tak, no to z
Przecież to jest
Może pan ma
chęcią...
medalion...
darmowe jedzenie dla nas w zamian.
To jest medalion strażnika portalu.
No właśnie, jedzonko.
Wy w ogóle tego nie powinniście mieć.
E, medalion strażnika... Słucham?
To jest
E,
Chodzi o tego ogra?
medalion strażnika portalu. Pojawiliście się tutaj na tej krainie i pakujecie ręce w nie swoje sprawy. Skąd wy to... Na wraku?
znaczy, no na wraku, był taki wrak.
Znaczy nie, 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 nie.
E, co jest to jest?
Y, y, w, w ogóle...
Cicho, musimy, musimy szybko iść w stronę zamku.
Y,
Szybko.
Do, dobra, ale o co chodzi?
Idziemy w stronę zamku.
O co chodzi? Sekundka, bo y, ja tutaj nie rozumiem do końca. Y, czemu musimy iść w stronę zamku? Co to ma do zamku?
Jestem przerażony, ponieważ ten portal, te, ten portal, ten strażnik portalu jest połączony z tym medalionem. Jeżeli, jeżeli ten medalion jest oddzielony od niego, to obawiam się najgorszego.
Obawiasz się najgorszego?
A...
Ale co znaczy, że nie żyje ten strażnik?
Że strażnik, strażnik portalu, tak, może nie żyć.
A, sekunda, czy my rozmawiamy... Czy my rozmawiamy o portalu tym, co się zajmuje pod zamczyskiem właśnie?
Ej, dealer, a co z tą drugą sprawą?
Tak.
Z czym, Doknes?
No...
Dlaczego wy w ogóle pakujecie ręce w nie swoje sprawy?
Y, czy nie, nie chcemy, po prostu jakby sami to znaleźliśmy, to...
Czy w ogóle wiecie, co wy tutaj narobiliście?
Znaczy, no bo my nie...
Ten portal może być aktywowany teraz. A jeżeli ten portal jest aktywowany częściowo, bo na pewno nie całościowo, tak.
Yy... A ten strażnik nie żyje, tak? Mówisz? Ale kto go zabił? Wie, wiesz coś?
Na pewno nie żyje.
Ale wiedziałeś o tym wcześniej?
Nie, nie, nie.
Idziecie czy nie?
Idziemy, idziemy, idziemy jak najprędzej.
Okej, dobrze, ale, ale musimy nam wytłumaczyć, w sensie, tak, strażnik portalu nie żyje, a co to za portal? Dokąd on prowadzi? Do jakiego miejsca?
Dokąd?
No?
Chyba do jakiego czasu? Nie jest portal, który prowadzi nas do innego
Do jakiego...
A...
miejsca, tylko to jest portal, który prowadzi nas do innej czasoprzestrzeni.
Co? Co? Ale... Yy, chwila, nie rozumiem.
Czyli to jest coś a la podróże w czasie, tak?
Tak.
Steins Gate!
Co, Doknes?
Lećmy.
A.
Yy, dobra, wiesz co? Yy, panie, panie Florianie, więc tak, skoro to, ten portal prowadzi do czasu, ale czy, czemu musimy go wyłączyć? Możemy gdzieś po, przejść się, w sensie do jakiejś innej epoki?
Ten portal jest tak naprawdę taką tykającą bombą dla naszego świata. On posiada, on pobiera z naszego świata niewyobrażalną ilość energii.
I co możemy zrobić?
Wy musicie zrobić. Popsuliście to wszystko. Tyle lat tutaj żyłem sobie spokojnie, aż się
E,
Ale
nie pojawiliście.
e, co jest?
zaraz, ale a to nie ten czarny przypadkiem to zrobił, nie?
Doknes, przestań być takim...
A,
Ach, przepraszam za kolegę, naprawdę.
Musieliście od razu, od razu jak was widziałem, myślałem, że narobicie mi tutaj problemów.
a miałem jeszcze pytanie.
Nie, ale to, to, to Doknes. Yy, dobra, to yy, panie Florianie, więc tak...
Nie pytaj, chodźmy szybko.
No, ale to, to dobra, no.
Yy, to dla jeszcze yy, sekundka, bo tak. Yy, czy ja dobrze rozumiem, czy ten portal umożliwiłby nam podróż w czasie, tak? Nie?
Tak.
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 Czyli czekaj, do czego nas to prowadzi?
Ale... Ale czy...
Bylibyśmy na przykład się co... Czekaj, zaraz.
Czy możemy więc... Ale nie możemy więc...
Tutaj musieli być ludzie. Może się cofniemy do przeszłości, do momentu, kiedy tutaj jeszcze byli ludzie i po prostu...
Póki co, póki co, to moje życie jest zagrożone. To ja tutaj żyłem. Ten świat
Ale czemu ten świat, w
Okej.
jest zagrożony przez was.
sensie... Nie rozumiem, i ten portal jest jakiś niestabilny, czy coś? Jak jest aktywowany?
Tak. Na pewno nie jest aktywowany w stu procentach, jest aktywowany częściowo i przez to zagraża nemu światu.
Okay. Eee, to co mamy zrobić? Mamy go wyłączyć czy włączyć, bo już się pogubiłem.
Możecie go albo wyłączyć, albo włączyć, ale to nie będzie takie proste.
Yy, Okej, dobrze, rozumiem.
A...
E, tylko jest taki problem, bo my tam właśnie wypuściliśmy ogry w środku tego portalu, że tak powiem. W sensie, jacyś strażnicy
I ja to załatwię, ja to załatwię.
Ale ja iść?
byli.
Na...
Na pewno, chodźcie szybko.
Yy, znaczy, my tylko ostrzegamy jak coś, bo tutaj właśnie zakopaliśmy to wejście.
Ale tutaj... Za... No...
E, proszę bardzo. E, to, o Jezu, trochę to jest <laughs> ciemno. <laughs> To tak, tylko właśnie tutaj już są te jakby strażnicy.
A tutaj nasze ognisko, takie tam. <laughs>
Tam na dole.
A... Tylko na, na pewno ty...
Na dole?
Na pewno chce pan to zrobić?
Na pewno.
O...
Dealer!
Nie martw się, ja wszystko załatwię.
Tak, na pewno wszystko?
Póki co.
Jest
Na sto
Dealer,
dobrze?
procent.
stój!
Co jest, Doknes?
Nie coś tam za nim.
Trochę jest ciemno.
Chodźcie
Patrzcie tej
Ciasno.
tu ze mną, chodźcie tu ze mną.
drabiny.
E...
Nie spadnij tam.
Naskrobaliście, to teraz chodźcie ze mną.
Czy i za tobą?
Auć!
Za nami, chodź, za ze mną, za, ze mną, ze mną.
Dobra, dobra, okej.
Dealer!
Co jest?
Jesteśmy tu uwięzieni, co teraz zrobimy?
Spokojnie, czekaj, on może sobie da radę.
Spokojnie, ja, ja, ja mam przedmioty potrzebne do naprawy tego.
Jest dosyć...
Nie martwcie się, mam teraz gorsze problemy.
Eee... Do naprawy tego. Chcesz zabić tych dwóch gości wielkich i to jest naprawa? Nie wiem, patrz, oni tu wszystko rozwalili. To jest naprawdę rozwalone, to jest w złym stanie.
Są tutaj, jest jeden.
<coughs> I co? Co?
Okej, jednego nie ma, okej.
Co, co ty robisz? Już? What?
Jeszcze, jeszcze drugi, jeszcze drugi.
Ale oni są jacyś...
A ten...
O mój Boże!
E!
Jak to zrobiłeś?
Już tak szybko?
Nie pytajcie się, muszę szybko sprawdzić nasz portal.
Yy, ale tutaj widzę, że troszkę jest chyba zepsute.
Co się stało?
One chyba to...
Spokojnie, spokojnie.
Okej.
E...
Dobra, Doknes, nie wiedźcie, ale on, ten gość jest chyba silniejszy niż myśleliśmy.
Kurczę, jest, jest, jest gorzej niż myślałem. Jest
Co?
Ej!
naprawdę gorzej niż myślałem.
Ale co się dzieje? Co się stało?
Por- portal jest wyjątkowo niestabilny.
Ten toster nie działa, faktycznie.
Jak to wyjątkowo niestabilny? Co to oznacza?
Że naprawdę może zrobić kompletny rozpierdziel z naszego świata.
Yy, czyli co teraz?
E...
Że tak spytam?
Musimy iść szybko do magazynu, ja wam dam potrzebne przedmioty i razem musimy co nieco naprawić.
Okej.
A następnie będę miał dla was zadanie.
Dobra. Yy, zadanie.
Musimy to jak, jak najszybciej wszystko uspokoić.
Zadanie już. Doknes, zadanie. Cieszysz się? Będziesz miał co robić.
A, okej.
Yy, to fajnie.
W sensie, mamy tylko...
Wy się nie cieszcie, wy się nie cieszcie, to nie będzie łatwe zadanie.
Ale tu nie będzie z matematyki nic.
No nie, chyba nie, raczej nie.
Ale, ale, a
Yy, więc, ale sekundka, bo co się stało? Czy te ogry uszkodziły portal jakoś, że on jest niestabilny?
ten portal jest uruchomiony częściowo i dlatego on jest
Yy,
Ej, ja, ej, zaraz,
niestabilny.
Okej.
co?
Jest częściowo uruchomiony, niestabilny. Dobrze, okej, czyli, czyli teraz co musimy zrobić w skrócie?
Musimy iść szybko do magazynu, ja wam przekażę przedmioty do naprawy.
Yy, okej.
Częściowie oczywiście. Nie będziemy w stanie tego teraz w stu procentach naprawić, jedynie uregulować to.
Do...
A później będziecie musieli iść po jedną bardzo ważną rzecz w jedno miejsce.
Okej.
Jest to niestety daleko.
Dobra.
Nie jestem w stanie pójść z wami.
Mhm. Okej, dobra, więc e, magazyn, magazyn. E, aha, dobra, okej, tam magazyn. E, w porządku, więc e, panie Florianie, ale, ale nie jest pana zły czy coś, prawda? Za to.
Popsuliście kompletnie mój świat teraz. Wziąłem sobie spokojnie i jakie mam, jakie, jakie mam nie być na was zły?
E, czyli pan jest zły.
Gdzie są ciastka?
E, ciastka?
Gdzie są ciastka w naszej skrzyni?
Znaczy, my chyba je zjedliśmy, że tak powiem. <laughs>
Ej, chłopaki, chyba mnie chwyciło jakieś zatrucie.
Wy głupcy!
E, jakie głupcy? Czemu głupcy? No, nie mieliśmy co jeść, chwila.
Te ciastka były potrzebne do poprawnej kalibracji naszego portalu. Nie do zjedzenia.
Eee, Okej, to nie widzieliśmy w sensie...
Do zjedzenia mieliście no jabłka mieliście na przykład. A wy ciasta zjedliście, wszystkie ciasta.
Aha, okej, to będę wiedzieć. No tak, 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 ciasta wszystkie zjedliśmy już w
No lubię
Tu kompletnie
sumie.
ciastka, no.
nic nie ma.
No nie ma, nie, nie ma.
Teraz to będzie dużo trudniejsze niż mi się wydawało, naprawdę.
Yy, więc co teraz? Jakby to spytam? Jest jakaś opcja, żeby skalibrować ten portal jeszcze? Czy generalnie nasz świat już zaginie?
Jest, jest, ale będziecie...
Będziecie musieli iść bardzo daleko stąd, ogarnąć jedną pewną ważną rzecz z pobliskiego kościoła.
Yy, pobliskiego kościoła?
Ale jest to
Ale chwila, jak pobliskiego? Bo tu nie widzieliśmy żadnego kościoła.
w sumie niezbyt pobliskiego. Yy, dwa dni stąd na wschód.
Yy, co masz na myśli?
Musicie iść stąd dwa dni stąd na wschód.
Dwa dni stąd? Na ale piechotę?
A, zaraz, ale to i, <laughs> nie przeżyjemy tego.
I sekundka, sekundka. W, gdzie, jak, a co ty w tym czasie będziesz robić?
Ja muszę tutaj załatwić pewne sprawy.
Z pewnej sprawy, w sensie ten, ten, tę kalibrację będziesz musiał zrobić tą?
Beze mnie, beze, beze mnie ta kraina nie da rady.
Tak?
Postaram się coś zrobić. Beze mnie ta, beze mnie ta kraina nie da rady. Potrzebuję waszej pomocy. A zresztą wy to wszystko rozwaliliście.
No dobra, okej, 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 pójdziemy, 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 ale co mamy pójść?
Musicie mi pomóc.
Nic nie mamy, nawet żarcia nie mamy, mam trzydzieści trzy jabłka, to jest, co na samych jabłkach mamy żyć?
Mam dla was bronię. Mam dla was bronię. Masz tu swoją broń i masz amunicję.
Okej, bronią się nie najem raczej, ale ojej, to
A
A ty,
jest...
ja?
a ty głupcu, masz lepszy pistolet i amunicję.
Ja mam pistolet. O!
E, lepszy.
W końcu!
A sekundka, a, a coś do jedzenia dostaniemy jeszcze innego, bo...
Oczywiście przygotowałem dla was troszeczkę ugotowanych ziemniaków, tak żebyście mieli na drogę.
U.
Tyle powinno starczyć.
Okej, to więc e, sekundka, a co tam znajdziemy w tym kościele?
W tej świątyni w katakumbach znajdziecie butelkę z fluidem do ochłodzenia rdzenia tego portalu. To kupi nam trochę czasu.
Sekundka, w kościele? W kościele, czy jest jakaś taka świątynia, tak?
W kościele.
E, Okej, ale gdzie w kościele? E,
Stąd dwa dni na wschód. Musi iść cały czas przed siebie.
Okej. Wschód to jest tam?
Tak.
Okej.
A w tamtą stronę jest wschód.
Okay. Czyli na wschód dwa dni stąd. E, dostaniemy jakiś może komp... Doknes!
Niechcący!
Co ty odwalasz?
Przeczytam tylko, jak się strzela.
Boże, jaki debil, może mogę iść sam.
Nie!
Dobra, okej.
Niestety musicie to oboje naprawić, ponieważ wątpię, że...
Okay, czyli butelka z fluidem w, w kościele, tak? W kościele.
Tak. Tak.
Okej, yy...
W katakumbach. W katakumbach w kościele.
I po co to jest ten fluid? Do, do czego?
Do schłodzenia rdzenia. To nieważne, to nieważne. Musicie naprawdę mi to szybko załatwić, ponieważ bez tego kompletnie nie damy rady. I nasz świat ulegnie zagłady razem z wami.
Okej, dobra, to da się...
Nie!
Dobra, to da się załatwić.
Razem z wami.
To lecimy, Doknes, to my się widzimy za te cztery dni chyba, tak to...
Cztery, pięć.
Doknes.
Do
Ja.
Doknes.
widzenia, do po
Ja.
Kompas.
powodzenia, przepraszamy.
Ko kompa, kompa, kompas, dobra, już biorę kompas.
Boże, jaki debil, chodźmy.
Już, już.
O mój Boże, Doknes?
Mam kompas.
Co ty narobiłeś, stary? Co ty narobiłeś? Tak właśnie wyruszyliśmy w naszą pierwszą wielką wyprawę w głąb tej przeraźliwej i mroźnej krainy. Mimo że wiedziałem, że nieźle schrzaniliśmy sprawę z portalem, wierzyłem, że uda nam się to wszystko jakoś rozwiązać. Sama wyprawa, przynajmniej wtedy, nie brzmiała jakoś specjalnie groźnie, a ja czułem się wręcz podekscytowany możliwością przeżycia prawdziwej przygody.